Siemaneczko, widzowie. Dzisiaj będziemy... Czekajcie, przepraszam, że tak jest. Dobra. Dzisiaj pierwszy raz jestem z wami, jak widzicie, na survivalu. Ja tutaj już trochę rzeczy ogarnąłem, swój domek. Tutaj jest, widzicie, nawet portal do Netherów. No. Dobra. Ale miałem takiego fajnego gostka, który przychodzi z tymi lamami, ten kupiec wędrowny czy coś w tym stylu, no. Wiecie? Dobra, nazwę to kupiec wędrowny. Dobra. Więc będę tutaj no to już dalej kontynuować. O, siemka! O nie. O tak! Ale za glinę? To się nie opłaca. Aha. Dobra, jesteś trochę dziwnym gościem totalnie. A, i tu mam takie przejście przez Nether. Dobra, a tutaj jest moje zejście na dół. <clears throat> O jacie. Zobaczcie, tutaj jest moja kotłownia. Sobie tutaj przepalam ten... Mogę wam pokazać, jak to się robi. Czekajcie tylko. Tutaj będę jeszcze to robić, bo jeszcze to jest w budowie. Patrzcie, mam taki bruk, widzicie? I daję tutaj, widzicie, się przepala. Widzicie? O, przepraszam. Zobaczcie. Wtedy robi się ten kamień, czyli nie trzeba mieć sliftacza. O, żelazko. Tutaj też przepalam, no to sobie żelazo. Tutaj jest, no, ta zbrojka, która jest tutaj, ona jest na mnie, jak widzicie. Hełm jest trochę zepsuty. Tam tutaj jest łóżko, tutaj są obrazy, tutaj jest tam to coś, żeby patrzeć, czy jest dzień. O, już się prześpię. <clears throat> Dobra, jest w końcu dzionek. Słuchajcie, jedno pytanie dla was. Czy fajnie zrobiłem to z tych liści? Zobaczcie. A tutaj to jest mój enchanting i takie rzeczy. Miałam dużo takich, no, skóry i papieru z trzciny. I w końcu zrobiłam dużo, tak, po prostu biblioteczek. Można.
Będziemy dzisiaj po prostu, zgadnijcie co robić. Macie 3 sekundy na to, na zostawienie łapki w górę, ok? 3, 2, 1. Mam nadzieję, że już zostawiliście łapkę i lecimy no to dalej. Będziemy kopać diamenty, ale czekajcie. W tym miejscu zrobię chyba takie zejście. Tak myślę. Teraz tylko gdzie zrobić? Będę musiał wziąć to. I pełno jeszcze muszę zrobić patyków. Ej, mam dużo, dużo drewna. Hop. A, jeszcze mam tu. Hop. Hops. I będziemy kopać no to dalej. Diaksy, bo jeszcze nawet nie zacząłem. Muszę w ogóle zrobić tak. I biorę, nie wiem, z ile? Ze dwa staki tego wezmę na pewno. Opsa. Op. I mam dwa staki. Co ja zrobiłem? Czy gdzieś tutaj mam drabinki? Chyba raczej tu. Nie mam nawet staka. Dobra. Dobra. Czekajcie. Muszę tylko najpierw wszystko tutaj sobie zrobić. Czemu nie działa? Chyba że się cofa. Dobra. No tak. Co ja zrobiłem? Dobra, czekajcie. Będę teraz tutaj <laughs> trochę tego tutaj robić. Opsa wyrzucam. Opsa wyrzucam. Ej, będę mieć w ogóle chyba pełno chleba. Co? Ej. Mam na dzisiaj plany, żeśmy szukali no po prostu diamenty. Ale jak widać się nie udaje. Bo co chwilę muszę coś zrobić teraz. A czy to daje po 3 chleby? To dam 3 staki, jeśli po 3 chleby. Nie po jeden, czyli będzie jeden stak. O ja cię kręcę. Ile w ogóle mogę zrobić przycisków? Co jest? I zobaczcie tutaj, gdzie jest to zielone. Widzicie? Tutaj, o. Tutaj. To widzicie, ile ich mogę zrobić? Masakra. Dobra. I dalej. I pewnie mam już stak, no.
Możecie tak sobie pomyśleć teraz, tylko że czemu nie ma tu żadnych mobów, bo ja gram na pokojowym. Dobra, tutaj dam od razu pochodnie. Hopsa, hopsa, hopsa. Hopsa, hopsa. 1, 2, o jać. O jacie. Zobaczcie, i tak będziemy cały czas jechać w dół na poziom aż do bedrocka. A cóż tutaj mamy? O jacie. To się dalej ciągnie. I słuchajcie. Łapsa, łapsa. O jacie. Nic nie widzę. O, nawet węgiel. Węgiel nawet jest. Ale kozacko. Będziemy mieć więcej węgla na pochodnie. Jej! Wow. Nie wiem nawet jaką mam robić tego. Jak to się nazywa? O, pochodnie. Wy tego nie widzicie, bo no, tak zrobiłem, no niestety. Jak głodnieje mój skin. O jacie. Ten węgiel sobie tak przekopię po prostu. I tak mam pełno węgla w piecach. Ci będzie mi potrzebny. To ja tam zrobię. Sobie pokopię i tyle. Kurczę, znowu kolejna. Ja pierniczę. Wdech, wydech. Jak ja się przestraszyłem. Wiecie? Sieny. Co jaja ze mnie robicie? Ojejcie. Wiecie, jak ja się przestraszyłem? Tam tego nietoperza. W ogóle są te nietoperze, coś można z nimi robić? Wiem, że można je tam mieć tak dla zabawy, ale na nich latać to ja na przykład nie wiem, że można. O. Jaki jest poziom? Łe, to jeszcze mam trochę drogi. A ile zrobiłem? No mam jeszcze dużo drogi. Wiecie?
O jać. Ops, ops, ops. Opsa, opsa. O, zobaczcie. W następnym odcinku będziemy kopać diamenty. Słuchajcie, jesteśmy tutaj idealnie na poziomie diamentów. Diamentów. Jesteśmy idealnie na tym poziomie, zobaczcie. Jesteśmy na... O nie. Dobra, posłuchajcie. W tym miejscu czekajcie, jak wejdę na górę, to tam kończymy odcinek. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Co jest, do zobaczenia. Pa. Czekajcie. Opa.